Witajcie, z tej strony Karolina Pawlik. Bardzo mi miło, że możemy się ponownie spotkać za pośrednictwem urządzeń elektronicznych. Serdecznie dziękuję za wszystkie maile, które do nas spływają. Bardzo się cieszę, że informacje, które przekazywane są na łamach tego kanału, w jakiś sposób są dla Was przydatne. Wielu z Was pisze, że odkręciło choroby, które przez wiele, wiele lat Was trawiły, dzięki informacjom, które zdobyliście na tym kanale. Wiem, że część z Was poszukuje informacji na własną rękę i próbuje sobie pomóc na własną rękę. Jest rozczarowana dotychczasowym leczeniem. Także rzeczywiście edukacja jest podstawą do tego, żeby zrozumieć funkcjonowanie naszego organizmu. W związku z tym dzisiaj postanowiłam, że wykorzystam Wasze komentarze i pytania w komentarzu, w komentarzach, które pozostawiacie pod filmikami. One uważam, że, że będą świetnym materiałem, właściwie odpowiedzi na nie będą świetnym materiałem edukacyjnym. Pytania czy też zagadnienia, które dzisiaj będę poruszać, one będą wy, wyszczególnione pod poszczególnymi filmikami, bo dzisiaj zaczynamy taki cykl odpowiedzi na Wasze pytania. Także osoby, które są zainteresowane, mogą po prostu y, otworzyć sobie opis pod filmikiem i y, y, zweryfikować, czy te zagadnienia, które dzisiaj będziemy poruszać, będą Was interesowały. Także nie przeciągając, zaczynajmy. Jedno z pytań dotyczy leczenia boreliozy. Pani pyta, w jak, jaki ma Pani sposób na leczenie boreliozy? Jest to choroba, która dzisiaj, z, z którą spotykamy się coraz częściej. Mechanizm leczenia boreliozy, jest to, jest to choroba bakteryjna, jest identyczny według mnie i według kilku, kilkunastu lekarzy, którzy są w stanie wyleczyć w sposób skuteczny te diety, te, te choroby. Jest, mechanizm leczenia różnych bakterii jest identyczny. Co mam na myśli? Czy to krętka borelii, czy to krętek borelii, czy paciorkowce, czy Escherichia coli, czy gronkowiec złocisty, Streptococcus pneumoniae. Wszystkie te bakterie, one narastają w momencie, kiedy mamy nieszczelność błon. Także troszeczkę chciałabym obalić tą teorię, która jest powszechnie stosowana, yy, mówiąca o tym, że Krętek borelii jest przyczyną boreliozy. To nie tyle bakterie są przyczyną chorób, co niewłaściwe błony czy, czy silne rozszczelnienie błon komórkowych, które zapraszają różne bakterie do tego, żeby się namnażały. Także w momencie, kiedy zaprowadzicie szczelność w zakresie błon śluzowych, wtedy stworzycie środowisko, które będzie nie, niewłaściwe dla rozwoju, do, dla namnażania się różnych bakterii. Stąd lekarze, lekarz, który jest w stanie uporać się z Streptococcus pneumoniae, czyli bakterią, która, która przyczynia się do zapalenia płuc, jest w stanie na zasadzie krosów, jest w stanie wycofać również namnażanie się kręt, krętek borelii w chorobie, w tej chorobie boreliozie. Robi to na zasadzie zaprowadzania szczelnych błon, czyli robi to wrzucając swojego pacjenta na właściwą dietę. Wiele osób, z którymi dzieliłam się tym odkryciem, szczególnie osoby wywodzące się z, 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 z środowiska lekarskiego, zanegowały takie podejście. To dlatego, że kojarzą postępowanie dietetyczne w sposób klasyczny, czyli taki jak serwują akademie medyczne, takie jak serwują instytucje, które przygotowują przyszłych dietetyków. Z tego co widzę, jest to postępowanie, które rzeczywiście nie, nie, nie jest skuteczne przy leczeniu jakiejkolwiek choroby bakteryjnej. Tam na dietetyce promowane jest dosyć mocno model żywienia wysokowęglowodanowy, model żywienia, który nie respektuje problemów alergologicznych, problemów z narastającymi przeciwciałami, które są wynikiem jadania codziennie tego samego. Osoby, które śledzą nasz kanał, już zdążyły się zreflektować, że polecam coś takiego jak bycie różnorodnym, czyli nie tkwienie w nałogu, czyli wychodzenie z codziennego jadania zbóż. Pamiętacie, jak mówiłam w filmiku o zbożach, że w poniedziałek jedzenie owsianki, we wtorek czegoś z pszenicy, we wtorek, w środę czegoś z żyta, w czwartek czegoś z ryżu, jest tak naprawdę błędnym przekonaniem, że jest się w diecie różnorodnej. Także wracając jeszcze do pytania, to rzeczywiście skupiam się na tym, w postępowaniu leczenia boreliozy, skupiam się na tym, co rozszczelnia błony śluzowe mojego klienta. Czyli przeprowadzam standard alergologiczny jako, jako podstawę. Na pewno zbieram jak najwięcej informacji, kiedy się urodził. Chodzi mi o miesiąc, dzień urodzenia, ponieważ informacja ta jest przydatna, żeby zweryfikować, jakie produkty Mogą go uszkadzać z racji tego, że osoba, która rodzi się w konkretnym miesiącu, przez trzy kolejne miesiące jest narażona na pyłki unoszące się tych różnych roślin, które, które unoszą się czy które pylą w, właśnie w tych trzech miesiącach od naszego urodzenia. To jest na zasadzie zbierania informacji różnych. Trzeba troszeczkę wejść w rolę detektywa i poszukać. Po, na pewno szukam po objawach. Kojarzę, jakie produkty robią nierównowagę układu współczulno-przywspółczulnego. Dobrej klasy dietetyk potrafi połączyć nadaktywność jednego układu z poszczególnymi produktami. Także wcześniej już mówiłam Wam o tym, że niejednokrotnie, że szczelność błon przekłada się na, na to, że ani krętek borelii, ani jakakolwiek inna bakteria nie jest w stanie się dalej zadomowić. Pamiętacie, że rozszczelnione błony to są błony w stanie zapalnym. Są one opuchnięte, nadwrażliwe, przekrwione i w związku z tym jest duża łatwość w przenikaniu różnych substancji niewłaściwych przez te błony. Także leczenie boreliozy nie wytępiamy ziołami. Właściwie rozumiem to postępowanie, natomiast nie jest to dla mnie postępowanie przyczynowe. Większość osób, która trafiła do mnie z chorobą boreliozy, ona przez wiele miesięcy próbowała metod naturalnych typu ziołolecznictwo. I skoro przyszła do mnie, to znaczy, że nie uporała się z problemem. W związku z tym rzeczywiście zioła, jeżeli rzeczywiście są zioła dedykowane do tego, żeby zniwelować namnażanie się krętka borelii, to, to nie jest przyczynowe leczenie, ponieważ można pić zioła, a dalej uszkadzać swoje błony. W związku z tym nie jest to dla mnie leczenie, które, które zajmuje się podstawą problemu. W jaki sposób zaprowadzam szczelność błon? Wyrzucam z diety, tak jak mówiłam, te wyrzucam. Wrzucam w rotację bądź czasową eliminację, w zależności od tego, jak zaawansowana jest choroba. Patrzę na ilość przeciwciał i po przeciwciałach kontroluję wycofywanie się boreliozy i po objawach, tak jak w medycynie. W medycynie, w medycynie kontrolują tą chorobę po przeciwciałach opadających i po, po objawach. Jeżeli osoba wstaje rano i nie ma y, tych dolegliwości, które towarzyszyły jej podczas choroby, to znak, że idziemy w dobrym kierunku, czyli jest na właściwej diecie. O tym, jak zaprowadza się szczelność błon śluzowych, było już na wielu filmikach. Tam oczywiście są bardzo ogólne informacje.
Konsultacja u mnie trwa od półtorej do dwóch godzin, także tych, tych informacji jest naprawdę bardzo dużo. Są to też kwestie indywidualne, także ciężko tutaj o wszystkich powiedzieć, natomiast ta podstawa już jest tak naprawdę gdzieś tam przewija się w, w naszych filmikach. Zachęcam do odtwarzania ich i, i może jeżeli chodzi o leczenie boreliozy, to na, ten, na tą chwilę zamknę temat. Kolejne bardzo ciekawe pytanie. Czy może Pani wyjaśnić, co, co to są pulsacje z błon śluzowych? Dziękuję. Tak przy okazji obejrzałam wszystkie filmiki ze zrozumieniem i odniesieniem do mojej konkretnej diety. I powoli zaczynam przyswajać informacje. Obserwuję u siebie potwierdzenie wielu rzeczy, o których Pani mówi. Świetne informacje. Bardzo dziękuję. Rzeczywiście wszystko to, o czym mówię, możemy doświadczyć na własnej skórze, na własnym organizmie. Jest to wszystko weryfikowalne, jest to wszystko logiczne i zachęcam do, do tego, żeby sprawdzać, sprawdzać informacje innych na zasadzie skuteczności. Jeżeli będą u Was skuteczne, to znaczy, że jesteście bliscy prawdy. A więc tak, tam Pani wspominała o pulsacji błon śluzowych. To chodziło pewnie o impulsację, niewłaściwą impulsację i to było prawdopodobnie, padły takie słowa przy okazji filmiku o, o zespołach bólowych i o endometriozie, czyli o bólach endometrialnych. Ok, co musicie wiedzieć na temat tej impulsacji? Mamy coś takiego jak autonomiczny układ nerwowy. Ten układ nerwowy, na, na ten układ nerwowy nakłada się układ współczulno, współczulny i przywspółczulny. I każdy z tych układów jest względem siebie przeciwstawny, antagonistyczny. I o ile jeden przykładowo jest powiązany z takimi symptomami jak na przykład spowolnienie pracy jelit, czyli zatwardzenia, to drugi będzie przyspieszał perystaltykę jelit, czyli będzie powodował biegunki. O ile jeden będzie podwyższał ciśnienie krwi, to drugi będzie obniżał ciśnienie krwi. Jeżeli jeden będzie przykładowo nasilał potliwość, to drugi będzie działał antagonistycznie i tak dalej. Jeden będzie zwężał naczynia krwionośne, a drugi będzie rozszerzał. I co się okazuje? Każdy z tych układów, współczulno-przywspółczulny, ma swoje neuroprzekaźniki, czyli inaczej to neurotransmitery, przekaźniki, żeby przełożyć to powiedzmy na język zrozumiały, ma swoje, swoich listonoszy. I równowaga, inaczej, układ Przywspółczulny, jego neuroprzekaźnikiem, czyli tym listonoszem jest acetylocholina, a układ współczulny, czyli ten bardziej pobudzający, jego neuroprzekaźnikiem jest adrenalina. I co się okazuje? Okazuje się, że pewna gru-, grupy produktów stymulują jeden układ, stymulują na tyle, że potrafią go przestymulować, czyli jest nadmierna praca układu współczulnego, a są produkty, które dają intensywność układu parasympatycznego. Produkty żywieniowe. I w związku z tym tworzy się nierównowaga. Ta nierównowaga tworzy się na poziomie różnych organów i różnych układów. Przykładowo osoba z chorą, z chorobą endometriozy ma nierównowagę w zakresie miednicy mniejszej. Tam jest nierównowaga układu współczulno-przywspółczulnego, wygenerowana właśnie niewłaściwymi, niewłaściwymi pokarmami, co daje tą nierównowagę. A na przykład y, y, alergeny, nietoleranty, y, nadwrażliwianty, daje wysokowęglowodanowa żywność, daje między innymi y, mieszanie nadmierne białek zwierzęcych. Y, dziewczyny, które u mnie y, leczą się na różne choroby y, ginekologiczne, już zauważają, że przykładowo mm, intensywne miesiączki, czyli intensywne krwawienie jest połączone z węglowodanami, czyli za dużo węglowodanów mają w diecie. Te węglowodany napędzają układ współczulny. Dziewczyny, które mają y, przykładowo, y, tak jak mówiłam, te y, obfite miesiączki, o, jest to połączone z dietą zbyt wysokowęglowodanową. Te, które mają skąpe miesiączki y, ze skrzepami, jest to połączone z, y, z nadmiarem białek zwierzęcych, najczęściej z nadmiarem białek zwierzęcych i mieszaniem białek zwierzęcych dobowo. Czyli każda z tych produktów daje inne reakcje w cia-, w ciele. W związku z tym daje w różnym stopniu nierównowagę adrenalinę i acetylcholinę. Zaprowadzenie, czyli tonizacja tego układu acetylcholina, adrenalina daje wycofywanie między innymi stanów zapalnych i robi się to między innymi poprzez zrównoważoną dietę. Dobrej klasy dietetyk, on powinien wiedzieć, jakie, jakie postępowania, jakie modele dietetyczne, jakie modele żywieniowe powodują nadmierną przewagę jednego z tych układów. Dlatego wracając do pytania o impulsację, chodzi to o, o nadmierną stymulację, o nadmierną stymulację. Także mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie w sposób zrozumiały. Wszystko sprowadza się do diety, do diety, do naszych emocji. Trzecim filarem jeszcze wzięłabym tutaj ruch jako ten decydujący o naszym zdrowiu bądź chorobie. Ok, mamy kolejne pytanie.
A czy nie jest tak, że po zagotowaniu cukru, a czy nie jest tak, że po zagotowaniu cukry się zmieniają? Na przykład fruktoza zamienia się w glukozę. Chodzi mi o to, że może zmienia y, sytuację, że uduszę masło z, y, z masłem jabłko, gruszką, albo też zagotuję miód. Wiem, wiem, że miodu się nie gotuje, ale chodzi mi y, tu o cukry. Medycyna chińska zalecała mi wieczorem duszoną z masłem gruszkę. E, tak, rzeczywiście smażenie, go, gotowanie, grillowanie, y, obróbka cieplna owoca y, zmienia, y, zmienia jego nie, nie, tyle, nie tylko alergenność, czyli strukturę białkową, ale y, zmienia glukozę w aminoglikany, czyli formę rzeczywiście, powiedzmy, y, łatwiej dostępną dla organizmu. Dlatego pewnie zauważacie u osób, które mają choroby z układem pokarmowym, że jak zjedzą surowe jabłko, to mają duże problemy z, z tym, z, mają wzdęcia, mają gazy, natomiast jak zjedzą przygotowane jabłko, to nie ma już takich perturbacji żołądkowo-jelitowych. To jest właśnie powiązane z, ze zmianą formy. Dlatego pani tutaj tak nieśmiało zaproponowała zagotowanie miodu. Prawdopodobnie ten komentarz był w kontekście mówienia o tym, że owoce nie są przyjazne dla chorej śluzówki. I wtedy pewnie wspomniałam, że miód działa tragicznie na śluzówki. Jest to moja obserw- jest to obserwacja niektórych laryngologów, jest to obserwacja alergologów, moja również. Ja również potwierdzam to, weryfikując ludzkie dzienniczki żywieniowe, żywieniowe, że osoby z, zaburzenia, z zaburzeniami układu pokarmowego mają rzeczywiście bardzo duży problem po miodzie. Także nie polecam słodzenia herbaty miodem. Co prawda, rzeczywiście podgrzanie miodu zmienia trochę alergenność tego, tych białek w miodzie, bo wiecie, że jak pszczoła zbiera miód, to, to przemyci tam pyłki traw. Zazwyczaj pszczoły zbierają w sezonie pylenia się traw i w związku z tym już ta, te, ta, ta niewielka ilość białek, właściwie to nie jest taka, taka mała ilość, okazuje się, jest w stanie u osób, które mają nadwrażliwości pokarmowe, nietolerancje, które mają problemy z zbożami glutenowymi i bezglutenowymi, jest w stanie podtrzymać chorobę. Dlatego nie bójmy się, jeżeli mamy wielką ochotę na miód, przygotować go, ponieważ on będzie wtedy lepiej tolerowany przez układ pokarmowy. Będą wtedy zniszczone enzymy, te, które nas uszkadzają. Po pierwsze. Druga sprawa. Pani tutaj odniosła się do medycyny chińskiej i do zaleceń medycyny chińskiej. Ja bardzo y, lubię odnosić się do medycyny chińskiej. Jest to medycyna, która ma wiele tysięcy lat i jest medycyną obserwacji. I rzeczywiście czasem okazuje się, że obserwacja własna jest y, o wiele, ma o wiele wyższą wartość niż niejedno badanie naukowe, bo jak y, zaglądamy do badań naukowych, to okazuje się, że y, jest pięćset badań naukowych, które potwierdzają y, to, że miód jest zdrowy, i pięćset badań naukowych, które potwierdzą to, że miód jest niezdrowy. Także zawsze odnosimy to do własnego organizmu i do własnych wniosków. Jeżeli chodzi o połączenia owoc plus tłuszcz, osoby, które długo siedzą w dietach, zauważają, że lepiej tolerowane są owoce na dietach beztłuszczowych. Jeżeli mamy dietę wysokowęglowodanową i wysokotłuszczową, to owoc już jest problematyczny. Owoc nie pozwoli, nie pozwoli schudnąć, nie pozwoli zaprowadzić y, dobrych bakterii jelitowych. Y, Podobnie na dietach bogatobiałkowych owoce nie będą wtedy przyjazne, szczególnie jeżeli owoc zjemy gdzieś tam obok y, bogatobiałkowego produktu, czyli obok mięsa, obok w towarzystwie y, jajka, czy gdzieś tam y, godzinę, czy, czy trzydzieści minut od zjedzenia ryby. Dlaczego tak się dzieje? Owoce są tym produktem, które najszybciej trawi nasz organizm, czyli pierwsze, za co nasz metabolizm się bierze, to za cukry proste. Natomiast cała reszta leży odłogiem w jelitach i domyślacie się, co robi. Gnije albo fermentuje i w związku z tym, jedząc owoce przy takich klasycznych dietach, mamy Mamy, organizm ma problem z zutylizowaniem resztek, które powinny być szybko zutylizowane, czyli starych komórek zapalnych z mnóstwem przeciwciał niepotrzebnych. Także te połączenie owoc, owoc jadany codziennie bądź owoc jedzony wtedy, kiedy zjadło się dużo chleba albo zjadło się coś z makaronem albo z płatkami owsianymi, nie będzie korzystny, będzie z tego co widzę nadmiernie stymulował układ odpornościowy, pogarszał układ odpornościo-, pracę układu odpornościowego, w związku z tym niekoniecznie będzie korzystny. Medycyna chińska to jest, ona opiera się na, na wielu mądrych przesłankach, natomiast nie respektuje jesz, znaczy Nie to, że nie respektuje, ona po prostu tworzona wiele tysięcy lat temu jeszcze nie miała dostępu do, do różnych możliwości, jakie zaserwowała nam współczesna medycyna, nauka typu biochemia, biologia, zoologia. Także rozumiem, że można komuś polecić, powiedzmy, małą ilość banana z tłuszczem, aczkolwiek nie będzie to w moim postępowaniu coś, co leczy śluzówki. Także tutaj rzeczywiście osoby, które zjedzą taki pokarm w małej ilości, widzą, że nie robi im to problemu, natomiast jeżeli zjedzą to, nie wiem, całego banana z tym masłem, no to już potem mają wzdęcia gazy, a wszystko to, co generuje perturbacje na poziomie układu pokarmowego, pamiętajcie, że nie będzie uszczelniał waszych jelit. W jelitach mamy coś takiego, jak w medycynie nazywa się to tight junctions, czyli połączenia ścisłe i one są na błonach, i te, czyli połączenia ścisłe, czyli te komóreczki są obok siebie równiutko, ściśle przylegające. Natomiast za każdym razem, kiedy macie rozszczelnienie tych ścisłych powiązań, to znak, że wrzuciliście do układu pokarmowego coś, co Wam nie służy. Pierwszym symptomem to będzie właśnie, to będą perturbacje z układu pokarmowego, czyli z żołądka i z jelit. Po tym poznacie, czy będziecie rozszczelnieni, czy nie. Czy jesteście rozszczelnieni, czy nie. Tak, to jest odpowiedź. Ok, dobrze, to w takim razie, żeby nie przedłużać, żeby te filmiki nie trwały za długo, dziś kończę na tych trzech pytaniach. Zapraszam na kolejny odcinek. Będą kolejne bardzo ciekawe pytania. Pozdrawiam i do zobaczenia.